Hej! Cały ten miesiąc był absolutnie paskudny. Nie chcę o tym gadać. Było wszystkiego za dużo, byłem chory, zmęczony, miałem zły humor. Było okropnie. Absolutnie za każdym razem, kiedy wracam, robię film z przeprosinami, że mnie nie było. Prawie zawsze. To już jest pewnego rodzaju mem, ale to dlatego, że mi głupio. Teraz jest mi głupio tym bardziej, że przez 2 miesiące tego roku praktycznie niewiele co robiłem, nie byłem w stanie cokolwiek robić. Wrzuciłem może, nie wiem, z 15 filmów max przez 2 miesiące. A i tak mam na czynsz. To ile pisaliście, że rewatchujecie moje serie, to jest szok. I ja nie wiem, czy w ogóle mam po co robić nowe filmy, skoro oglądacie raczej te stare. Nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. Z jednej strony to dobrze, bo mam na czynsz, nie robiąc nic, a z drugiej strony, I mean... Okej, nieważne. Przejdźmy do mojego ulubionego hobby ostatnio. Znaczy, hobby, no powiedzmy, że hobby. To mi się spodobało. Tak trochę się nad tym złapałem, że takie coś robię i mówię, nie, okej, zachowam to na potem. Chciałem zrobić czytanie komentarzy, ale stwierdziłem, że nie wiem, czy będzie z czego robić czytanie komentarzy, skoro one będą stricte do filmów z gier, które wrzucałem ostatnio. No jakichś ciekawych komentarzy nie będzie, żeby je poczytać, a chciałem zrobić coś w tym stylu i to by się nadawało trochę pod tą serię, nazwijmy to, zróbmy od tego odskocznie, bo to jest coś podobnego. Będziemy dzisiaj czytać opisy moich widzów na Twitterze. To są basically opisy na Twitterze. Nie są one długie, nie ma tam dużo miejsca. Czasami lubię sobie robić coś takiego, że wchodzę w jakiś post, który udostępniłem, załóżmy. Najprostszy, zwykły jakiś. Tutaj jest... Jak on się nazywał? George Lucas! <laughs> George Lucas podpisujący umowę z Disneyem. I klikam sobie polubienia i mogę tutaj wejść w listę osób, która polubiła te dane rzeczy. W większości to są moi widzowie, tutaj pokazuję, że mnie ktoś obserwuje, nieważne. Niki są często śmieszne, ale przejdźmy do opisów. Fan Elevena, fanatyk gier i zawodowy no friends. To w zasadzie smutne. Okej, nie. Szukamy śmiesznych opisów, bo niektóre opisy są takie życiowe. Nie, mój jest taki, haha, wiecie, chwila beki, ujowie za Isaaca 69, linki i tak dalej. Nie, niektórzy mają, o coś tam, no technik informatyk, coś tak dalej, nie? A niektórzy mają to złoto, które próbuję stąd powybierać, więc dajcie mi chwilę. Nie mam nic do Jana Pawła II, plus nie bij. John Papa i długi. <laughs> Ale... <laughs> Nie rozumiem. Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie rozumiem memów z papieżem. One się pojawiły w moim życiu, od kiedy poznałem kumpla z Krakowa, który się już wyprowadził z Krakowa. Ale to nieważne, kiedyś mieszkał w Krakowie. I on i grupa jego kumpli dookoła, wszyscy memowali z papieżem. <laughs> Haha, papież, nie? Ha, ha. A, nie mogę tego powiedzieć, bo mnie zdemonetyzują.
Nieważne. A tak czy siak nie wiem, z czego się śmieję, ale się śmieję. Nieważne. Jebać stare baby mandarynkami. To jest dokładnie content, którego szukam. To jest to. Czasami po prostu opis to jest coś, co reprezentuje ciebie. To jest krótki opis ciebie. Coś, co ma sprawić, że nie wiem, że ktoś wejdzie w ten opis i wie, jaką osobą jesteś, a czasami nie trzeba opisywać dokładnie, jaką osobą jesteś, co robisz i tak dalej. Czasami wystarczy twój fragment humoru, go wyeksponować, pokazać, wyostrzyć, zoom in, enhance. Chciałem powiedzieć expand. Dong. Wiecie co, to jest tak, to teraz się wydaje strasznie nieśmieszne, ale jak tak to przeglądam po cichu i tak obczajam takie rzeczy, to jest zazwyczaj śmieszne. I dlatego teraz jest tak dziwnie, bo chcę wam pokazać śmieszne, a śmieszne się chowa, bo się wstydzi. Zryte dziecko, które próbuje być fajne, ale mu nie wychodzi, Pepe Hands. Same here, bro. Przyszłam pośmieszkować. To jest fajny opis. To wygląda jak taka typowa osoba, która... Czy ja powinienem opowiadać tą historię, czy nie? Nie powinienem. Interesting bio will soon appear in your basement. Is this Isaac reference? O-oh. Ktoś podrąbał nazwę grze, którą znam. Yikes. Czy to jest faktyczne anime? Mikołaj debil. <laughs> Sobie wyobrażam, jak ktoś ustawia sobie taki opis. Drogi Mikołaju, na święta poproszę PlayStation 5. Mikołaj tylko zostawia taką notkę. Ej mały, ale PlayStation 5 jeszcze nie wyszło. Dziecko. <laughs> Mikołaj debil. O, trendy. Super. Wiecie, że... A to, nie, to wam zbluruję, bo to jest ta rzecz, o której nie można gadać, bo YouTube się przez długi czas nie przyznawał, że blokuje te filmy i demonetyzuje, ale nie można gadać o tym, co się ostatnio rozprzestrzenia bardzo szybko i czego się boją ludzie. W sensie to jest coś, z czym się idzie do lekarza. Plague Inc. generalnie? O tym nie można mówić, więc będę musiał to wyciąć z filmu, bo inaczej mi go zdemonetyzują. Tak sprawdzają też teksty na ekranie. Fun! Czy to w zasadzie nie jest cenzura na tym etapie? Like... Nie chce mi się, nie chce mi się. Polecam mojego Twitcha, ta platforma upada. Będę na niej, dopóki nie upadnie totalnie, ale polecam mojego Twitcha, tak jakby co. Streamuję tam, jak żyję. Jest fajnie, zazwyczaj, chyba. Mam nadzieję. Okej. Okay. I'm interested. Okej. That's dark. Twój stary CEO kosmosu. Nie wiem, no, ten fragment z kosmosem to nie wiem, stary. I don't know. <laughs> Napalony komunista! Brita. Specjalnie niespecjalny, ale woda smaczna. Dobry człowiek 6-9. <laughs> Jebać admina! Ja chcę poznać jego historię. Actually chcę poznać jego historię. Chcę poznać historię. Dobry człowiek 69. Proszę. Podziel się twoją opowieścią. Rainer to zjeb. Kim jest Rainer? Aha, to jest jakiś coś z anime. Okej. Wygląda jak jakiś, wiecie, plakat. Have you seen this man? I'm making games and I have small brain. <laughs> Nie rozumiem. Small! Sorry. W sensie ja się nie naśmiewam, mam mniej opis, jaki chcesz, po prostu mnie rozwala. Śmieszą głupie słowa. Tak jak się pisze small przez jedno o, nie small jak normalnie, tylko small, bo to jest takie kinda cute, a to jest small i to wygląda, jakby było takie, jak próbujesz być cute, ale absolutnie nie jesteś. Śmieszy mnie, tak, dalej. Odzwyczaiłem się od robienia, ja nie wiem jak, o, ja nie wiem, jak to się robi, jak to się robiło. Pomocy, ja nie umiem. O, czy ktoś to w ogóle obejrzy, czy będziecie oglądać moje stare filmy dalej? <laughs> Jebać marzec i... To jest ten trend, którego nie mogę powiedzieć. Szybko się rozprzestrzenia. Możemy po prostu zrobić jebać marzec i niedobór magnezu. What makes me special? Nothing actually. Pierdolisz, na pewno jest coś specjalnego w każdej osobie, tylko ty tego nie widzisz albo nie chcesz widzieć. Okej, dude, I mean, każdy ma w sobie coś specjalnego, w sensie, okej, to jest taka mała historia. Ostatnio gadałem sobie z kimś na temat kogoś innego, nie żeby kogoś obrażać specjalnie, tylko to jest taka, wiecie, normalna rozmowa, jak sobie o kimś gadasz. I poszło stwierdzenie, że ktoś jest najbardziej taką domyślną osobą, jaką można poznać. Taki turbo default. To jest tak, jak wchodzisz do jakiejś gry, typu na przykład PUBG będzie dobrym przykładem, i ta osoba to jest twój domyślny skin w tej grze. To jest osoba domyślna we wszystkim. Osoba domyślna we wszystkim też jest czymś specjalna, bo rzadko kiedy ktoś jest domyślny we wszystkim. Taki, że wiecie, że taki bardzo niestereotypowy. Taki normalny do przesady. Więc I guess, że w wypadku tamtej osoby to czyniło ją specjalną, że jest taka strasznie, strasznie normalna, co nie jest złą rzeczą, po prostu to jest takie jakby wpisuje się w każdą normę.
To jest kinda special, więc jeżeli ktoś taki wpisujący się w każdą normę znajdzie swoje specjalne coś, to ty też dasz radę znaleźć. To nie było pocieszające. Ja nie umiem. <laughs> Czy ja powinienem przestać? Prawdopodobnie powinienem przestać robić ten film, prawda? Eleven bez kontekstu, co? <laughs> Okej, ja to obserwuję. To jest bardzo fajna rzecz. Ja nawet sobie dzwonek kliknę, to brzmi fajnie. Ja to chcę widzieć. Jeżeli ktoś to będzie dalej prowadził, to będzie zaszczyt. W sensie mi czasami ktoś wysyła takie klipy z kontekstu wycięte, a ja po prostu czasami nie pamiętam, co ja robiłem w filmach 10 filmów temu, nie? Tak scrolluję sobie to i zdałem sobie właśnie sprawę, jak wiele z tych opisów jest bardzo depresyjnych, co jest bardzo zrozumiałe, ale mówię, śmieszne się chowa. Śmieszne się wstydzi. Dostawca orgazmu 6-9. Wait, okej, ej, ja wiem, co to jest!